Jak zatrzymać myśli w pięciu minut? Niesamowita technologia. Zanim zaczniemy, wykonajmy mały rytuał. Napisz jedno słowo, które dokładnie opisuje Twój obecny stan. Cieszę się, że tu jesteś. Zaczynajmy. Wyobraź sobie spokojne jezioro, którego powierzchnia jest gładka jak lustro. Spokojnie odbija niebo, nie czyniąc różnicy między czystym światłem a chmurami. Wszystko, co powstaje nad nim, delikatnie powiela na swojej powierzchni. Nie musi podejmować żadnych wysiłków, aby to się stało, i taka jest natura milczącego świadka w tobie. Wszystko, co trafia w pole uwagi, odbija się w świadomości. Myśli są jak wiatr, czasami wywołują zmarszczki i nawet fale, ale głębia jeziora pozostaje nietknięta i niezakłócona. Kiedy nie utożsamiasz się z falami, w pewnym momencie zauważasz, że u podstaw wszystkiego, co się dzieje, leży coś stałego i spokojnego. Widzę, że umysł czasami usiłuje udowodnić swoją konieczność. Twierdzi, że życie bez ciągłego strumienia myśli jest niemożliwe. Twierdzi, że jeśli zachowamy milczenie, rzeczywistość zewnętrzna wymknie się spod kontroli. Ale iluzja ta trwa tak długo, jak długo wierzysz w potrzebę ciągłej analizy. Zachęcam cię do przekonania się, że można żyć bez ciągłego komentowania. Możesz oddychać, działać, czuć i jednocześnie pozostawać w szerokiej świadomości, w której myśli przychodzą i odchodzą niczym chmury nad głową. W głębi tej ciszy ujawnia się zaskakujące zjawisko. Kiedy nikt nie ujmuje myśli, kiedy nie ma wewnętrznej siły chwytającej, myśli same w sobie stopniowo tracą energię i przestają się poruszać w nieskończoność. Nadchodzi moment, kiedy przestrzeń wewnątrz staje się cichsza, a wtedy umysł milknie, nie dlatego, że ktoś złapał go za gardło, ale dlatego, że przestał karmić go uwagą. Nie mówię o wyłączeniu inteligencji już teraz. Nie ma potrzeby łamać lub siłą tłumić sfery mentalnej. Mówię o spokojnej wizji, że każda myśl jest tylko krótkim błyskiem, jeśli nie pokładamy w niej wiary. Teraz chciałbym wywołać obraz ekranu kinowego, na którym wyświetlane są liczne historie. Siedzimy w ciemnym pokoju, w pobliżu naszej świadomości, oglądamy historię, angażujemy się w zwroty akcji, radości, smutki, zwycięstwa i porażki. Czasami zapominamy, że wszystkie te fabuły się zmieniają, a ekran pozostaje. Ekran nie razi ciemnymi scenami i nie raduje się jasnymi. Tak po prostu jest. Widzieć ten ekran w sobie oznacza czuć, że w samym centrum każdej chwili jest już coś niezmiennego. Myśli powstające w wyniku pamięci, planowania lub obaw tworzą powtarzające się ramy, które zastępują się nawzajem. Twierdzę, że ekran w twoim wnętrzu jest zawsze czysty i nieskażony tymi obrazami.
Czasami mamy wrażenie, że jesteśmy postacią na ekranie i każda zmiana w fabule wywołuje u nas albo podekscytowanie, albo panikę. Ale możesz odkryć, że nie jesteś tą postacią, ale kimś o wiele głębszym. Postać ta stanowi nawykową koncepcję samego siebie, zbudowaną na podstawie wspomnień, imion i zewnętrznych ról. Nie jest to ani złe, ani dobre. Cały świat przyzwyczaił się do takiego stanu rzeczy. Ale nadchodzi taki moment, w którym zauważasz, że nadarza się okazja, by zatrzymać się na chwilę i przyjrzeć się swojej osobowości w taki sam sposób, w jaki oglądasz film. Potem następuje zaskakująca jasność, która mówi ci, że osoba, którą zwykle uważasz za swoją, jest tylko obrazem, który nie ma własnej, niezależnej natury. Ta sama zasada dotyczy myśli. Nie mają własnego wsparcia i pojawiają się jak cienie w polu uwagi. Jeśli widzisz cień i nie próbujesz uczynić z niego czegoś realnego, on się rozpłynie. Myśli są jak płatki śniegu, które topnieją natychmiast po zetknięciu z ciepłą dłonią świadomości. Jeśli będziesz niecierpliwie czekać, aż znikną, wytworzy się wewnętrzne napięcie, a to z kolei będzie pokarmem dla umysłu. Nie mam na myśli niecierpliwości, ale spokojnego rozpoznawania każdego mentalnego ruchu, który pojawia się i znika. Możesz więc już teraz otworzyć drzwi do przestrzeni, w której będzie naprawdę cicho i spokojnie. Mam wrażenie, że wiele osób pragnie natychmiastowego zatrzymania myśli. To pragnienie jest także myślą, także dążeniem umysłu do uzyskania kontroli nad samym sobą. Aby jednak wyjść poza to wieczne koło, należy zaakceptować, że wszelka kontrola jest w zasadzie kontynuacją tej samej gry. Ten, kto próbuje kontrolować swoje myśli, tworzy jeszcze więcej myśli o tym, jak je kontrolować. Przypominam, że ciszę można odnaleźć poprzez prostą świadomość. Ono zawsze tu jest, po prostu tracimy je z oczu w chwili, gdy dajemy się ponieść nawykowi myślenia. Gdy zauważysz, że twój umysł zaczął błądzić w sferze fantazji, po prostu wróć do bezpośredniego poczucia obecności. W tym momencie następuje przerwa między starą i nową myślą. Jeśli wytrwasz w tej chwili, odkryjesz naturalny spokój. Wyobraź sobie niebo z płynącymi po nim chmurami. Niektóre są ciemne, inne śnieżno-białe, a czasem przelatują przez nie te pierzaste. Niebo nie kłóci się z chmurami i nie próbuje ich przegonić. Pozwala im przychodzić i odchodzić. Jeśli pozostaniesz niebem, chmury cicho zastąpią się nawzajem. Ale jeśli zaczniesz się do nich przywiązywać, nadawać im szczególne znaczenie lub malować je kolorami swoich opowieści, to w końcu ciężar się nagromadzi i przestaniesz zauważać samo niebo. Głęboko na tym niebie zawsze świeci słońce. Twierdzę, że głęboko w twoim jestestwie zawsze jest światło świadomości i ono nigdy nie znika. Chmury mogą na chwilę je przesłonić, ale samo słońce nie znika.
Wydaje się, że trudno jest człowiekowi zrezygnować z myśli, ponieważ niosą one ze sobą mnóstwo wrażeń, projektów, pragnień. Istnieje jednak różnica między otwartą przejrzystością świadomości a natarczywym hałasem. Myśli przestają być natrętne, gdy poznasz ich prawdziwą naturę. To tylko formy, które przychodzą i odchodzą. Jasność nigdy nie znika, jest podstawą wszystkiego. Gdy robisz przerwę między myślami, odkrywasz, że nie masz nic do stracenia. Wręcz przeciwnie, zyskujesz świeżość, w której wszystko postrzegane jest ostrzej, bardziej żywo, a jednocześnie bez nadmiernego komentarza myślowego. Teraz proponuję inną metaforę oceanu i jego dna. Powierzchnia oceanu może być wzburzona, a fale wysokie, pieniste i groźne. Ale zanurkuj odrobinę głębiej, a poczujesz niezmienną ciszę. Fale tak naprawdę nie dotykają głębokości. Zachowuje swój chłód i spokój bez względu na to, jakie burze przeżyje na powierzchni. Często ludzie żyją na powierzchni i reagują na każdą nową falę tak, jakby była czymś istotnym. Poświęcają mnóstwo energii próbom uspokojenia tych fal lub wręcz przeciwnie, dostosowania swojego ruchu do swoich oczekiwań. Ale w tym momencie tracimy świadomość głębi. Mówię, że w każdej chwili możesz zwrócić swoją uwagę do wewnątrz, aby poczuć spokój w głębi swojego jestestwa. Wówczas fale przestają wydawać się zagrożeniem, pozostają zjawiskiem naturalnym, które nie przesłania integralności. Możesz zapytać, jak dokładnie znaleźć ten spokój. Nie ma jednak potrzeby podejmowania dodatkowych wysiłków ani uciekania się do skomplikowanych rytuałów. Wystarczy zrobić sobie krótką przerwę od codziennych zajęć, usiąść i zamknąć oczy. Nawet to proste zdanie może wydawać się banalne, ale zawiera klucz. Usiądź w pozycji, która zapewni twojemu ciału stabilność. Zwróć uwagę na swój oddech, poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi. Nie ma potrzeby analizowania swojego oddechu, wystarczy zwrócić uwagę na jego rytm. Jednocześnie zwróć uwagę na przestrzeń, która sprawia wrażenie tła, ale nie próbuj jej opisywać. Myśli rodzą się w tej przestrzeni, ale zauważasz, że pojawiają się same. Nie tworzysz ich celowo. I nie musisz się z nimi kłócić. Pozwól każdej myśli pojawić się i zniknąć tak łatwo, jak dźwięk za oknem pojawia się i znika. Skup swoją uwagę na tych krótkich przerwach, kiedy jedna myśl już się skończyła, a nowa jeszcze się nie zaczęła. W tych przerwach poczujesz smak nieruchomej głębi. Nie ma tu zmagań, planowania i starych opowieści. Jest jedna spokojna osoba, która nie zna zmartwień. Pozostając w tym miejscu, poczujesz, że nawet pięć minut spędzonych w ten sposób może radykalnie zmienić twoje postrzeganie. Ponieważ wszystko, co wcześniej wydawało się ważne, zaczyna wyglądać jak gra umysłu, a ty dostrzegasz w sobie coś, co nie ma nic wspólnego z tą grą. A gdy wyjdziesz z tej krótkiej medytacji, myśli mogą powrócić, ale już nie będą panować. Stają się po prostu narzędziami, których używamy, gdy zajdzie taka potrzeba i odkładamy na bok, gdy nie są potrzebne.
W tym stanie umysł sam się uspokaja, jak dziecko, które płakało, bo nie było skupione. I wtedy zdaje sobie sprawę, że jego matka jest w pobliżu, że bezpieczeństwo nie zniknęło i że nie widzi już powodu hałasu. Twoja świadomość była więc cały czas obecna, tuż obok umysłu, ale kiedy sam odwróciłeś się od tej ciszy i zacząłeś utożsamiać się z myślami, one tylko się rozmnożyły. Teraz otwórz oczy i poczuj przestrzeń, w której nie będziesz musiał na siłę oczyszczać głowy z całego mentalnego gadania. Zapada naturalna cisza, w której myśli pojawiają się rzadziej i łagodniej. Już nie przyciąga całej uwagi. Mówię o oszałamiającej prostocie, która jest zbyt prosta, aby umysł mógł uwierzyć w jej skuteczność. Ale właśnie z tego powodu ludzie często o tym zapominają. Uważają, że potrzebna jest bardziej wyrafinowana metoda i że umysł trzeba w jakiś sposób uciszyć. Ale uciszanie umysłu jest kontynuacją walki z samym sobą. Możesz pozwolić, aby zjawisko zanikło naturalnie, jeśli przestaniesz z nim walczyć i zaczniesz po prostu obserwować. Kiedy pojawią się niepokojące myśli, przyjrzyj się im, poczuj, że masz wybór, zaangażować się lub pozostać milczącą obecnością, która widzi ten niepokój, ale się w nim nie rozpuści. Lęk nie znajduje żadnego oparcia i rozpływa się jak bańka mydlana, która pęka od lekkiego dotyku. Mówię, że w ten sposób możesz żyć, nie stając się niewolnikiem swoich myśli. Powtarzam, nie ma tu żadnej tajemnicy ani magii. Nikt nie może ci sprzedać tej metody, ponieważ nie należy ona do nikogo. Ta wolność pojawia się, gdy odkrywamy, że wszystko jest już w nas. Kilka minut skupionej uwagi może skierować cię w stronę tej oczywistości. I wtedy nie obawiasz się już, że zostaniesz bez myśli, bo zaczynasz czuć, prawdziwe życie wypływa właśnie z cichego źródła. Myśli stają się przyjemnymi falami, które nie przesłaniają oceanu. Albo lekkie chmury przesuwające się po wielkim niebie. Albo cienie, które już nie wydają się przerażające. Kiedy opisuję ten stan, niektórzy ludzie próbują odsunąć od siebie wszystkie myśli i osiągnąć rezultat tu i teraz. Proponuję nie spieszyć się i nie oczekiwać szybkich rezultatów. Nie ma potrzeby martwić się, jeśli myśli pojawią się ponownie. Wystarczy zauważyć ich przybycie i nie robić z tego wydarzenia. Często bierzemy nasz wewnętrzny dialog zbyt poważnie, nadając mu rangę prawdy i mocy. Jeśli jednak spojrzeć na to z zewnątrz, można dostrzec szereg pomysłów, z których jeden jest zastępowany innym. Ta zmiana myślenia następuje sama z siebie i nigdy nie powoduje głębszych zmian. Czasem pojawia się strach, jak żyć bez powszechnego pojęcia ja. Jeśli jednak przyjrzeć się bliżej strachowi, staje się jasne, że jest on także zbiorem myśli i wrażeń cielesnych. Nie ma w tym żadnego realnego zagrożenia. To tak, jakbyś miał sen w nocy, a rano się obudził i zdał sobie sprawę, że nic strasznego się nie stało. W ten sam sposób budzisz się ze złudzenia, że twój umysł jest nieustannie zajęty. Czujesz, że istnieje przestrzeń świadomości, w której nie ma potrzeby ciągłego odgrywania wszystkich tych ról.
Możesz w życiu robić coś, komunikować się, pracować, cieszyć się pięknem, ale jednocześnie w głębi duszy pozostaje świadomość, że nie da się sprowadzić do myśli i emocji. Czasami nasza postać mówi, że jest zbyt słaba, aby znieść ciszę. Wydaje się, że bez wewnętrznego hałasu wszystko się zawali. Jeśli jednak pozwolisz sobie choć na chwilę zatrzymać się, odkryjesz, że siła pochodzi właśnie z ciszy. Kiedy fale się uspokoją, będziesz mógł wyraźnie zobaczyć, dokąd iść i co robić. Wcześniej umysł jedynie zakłócał pracę, rozpraszając myśli na lewo i prawo. Teraz stał się bardziej uporządkowanym sługą, nie panem. Jestem pewien, że ten naturalny stan jest możliwy dla każdego. Przecież w głębi duszy jesteśmy tą ciszą. Nie weszliśmy tam z zewnątrz, była tam od samego początku, po prostu była przytłoczona hałasem. Zachęcam cię do mentalnego powrotu do obrazu lustra. Lustro nie przechowuje starych odbić. Nie boi się nowego, a jego czystość nie umniejsza się, gdy pojawia się w nim czyjaś twarz lub krajobraz. Twoja przestrzeń wewnętrzna jest jak lustro. Jakakolwiek myśl B Y się pojawiła, jakiekolwiek uczucie B Y cię ogarnęło, jest to tylko chwilowe odbicie. Pod tą powierzchnią zawsze pozostaje nieskazitelna przejrzystość. Pozwalam, aby ta jasność pojawiała się, gdy nie zajmuję się gorączkowym monitorowaniem tego, co przychodzi i odchodzi. W ten sposób daję obrazom mentalnym możliwość swobodnego pojawienia się i równie swobodnego odejścia. Niektórzy uważają, że osiągnięcie pokoju wymaga wielu studiów. Ale widzę, że nie jest to konieczne. Dostępność tego stanu jest zawsze natychmiastowa. Kiedy uświadomisz sobie myśl w chwili, gdy się pojawi, nie będziesz już za nią podążał. Czujesz krótką przerwę, w której wszystko staje się ciche. Nie musisz mieć żadnych szczególnych talentów, ponieważ naturalną właściwością świadomości jest dostrzeganie samej siebie. Wszystko, co umysł przyzwyczajony był utrzymywać w napięciu, nagle opada, gdy bezpośrednio widzisz to w ruchu. Nie ma tu głośnych walk, nie ma napięcia. Mówię o łagodnym powrocie do tego, kim zawsze byłeś. Jeśli przyjrzysz się uważnie, zauważysz, że rzeczywiście istnieją mikroprzerwy między myślami, które mogą się wydłużać. Mogą stać się głębsze, jeśli nie wypełnisz ich komentarzami. Umysł może próbować interweniować, mówiąc, że musimy szybko wrócić do interesów, do logiki, do analizy. Ale nie musisz od razu zastosować się do tego wezwania. Możesz pozostać w tej pauzie, nawet na bardzo krótki czas. Nie ma w tym nudy, jeśli naprawdę przyjrzysz się naturze chwili obecnej. Wręcz przeciwnie, odczuwa się tu żywe poczucie przestrzeni i spokoju. Im częściej będziesz wspominać o tej pauzie, tym bardziej stanie się ona dla ciebie naturalnym tłem. Z biegiem czasu umysł przestaje zachowywać się agresywnie, ponieważ czuje się szanowany, a nie ślepo posłuszny.
A teraz przejdźmy do samej praktyki. Mówię, że możesz poświęcić pięć minut na bycie sam na sam ze swoją świadomością. Usiądź prosto i zobacz, jak twoje ciało się rozluźnia. Zamknij oczy lub pozostaw je półotwarte. Pozwól swojemu oddechowi płynąć swobodnie, nie zakłócając jego rytmu. Poczuj obecność, która nie ma formy. Zauważ, jak powstają myśli. Twoją pierwszą myślą może być, że to wszystko nie ma sensu. Niech tak będzie. Drugą myślą może być ocena tego, czy siedzisz prawidłowo. Dajmy jej też spokój. Twoim zadaniem jest pozostać uważnym świadkiem. Widzisz, jak nadchodzą te myśli, jakbyś patrzył na chmury. Pływają samodzielnie, jeśli ich nie powstrzymujesz. To tak, jakbyś mówił im wewnętrznie, tak, możesz iść. I w pewnym momencie zauważyłem, że nastąpiła cisza. Myśli nie ma, albo są gdzieś daleko jak echo. To jest żywa cisza, która mówi ci, że umysł nie jest twoim absolutnym panem. Po upływie tych pięciu minut możesz otworzyć oczy i rozejrzeć się dookoła. To to samo środowisko, te same obiekty, ale w głębi jest lekkość. A jeśli pozostaniesz na fali tego spokoju, zauważysz, że myśli nadal się pojawiają, ale nie będziesz ich już traktować tak poważnie. Widzisz, że to tylko narzędzia. Możesz się do nich zwrócić, kiedy będziesz musiał rozwiązać jakiś problem, a potem pozwolić im znów zapaść w ciszę. W rezultacie odnosi się wrażenie, że życie stało się bardziej obfite i mniej gorączkowe. A to doświadczenie trwało zaledwie krótki okres czasu. Jeśli będziesz to rozszerzyć i powtarzać, zacznie to zakorzeniać się w życiu codziennym. Umysł stopniowo przyzwyczai się do faktu, że nie musi nieustannie hałasować. Niektórzy zauważają, że wewnętrzne zmęczenie ustępuje. Znika nawyk ciągłego martwienia się o wszystko. Nowe postrzeganie przynosi radość z małych rzeczy, śpiewu ptaków, szumu liści na wietrze, a wszystko to postrzegane jest z lekkim uśmiechem, bez przywiązania i bez utraty głębi. Nie oznacza to, że teraz w życiu nie będzie żadnych problemów. Mogą się pojawić, ale ty już patrzysz na nie ze spokojem tej samej świadomości. Rozwiązujesz je nie poprzez panikę, lecz dzięki jasności. Przestajesz się obawiać, że zatrzymanie myśli wprowadzi cię w stan dezorientacji. Wręcz przeciwnie, stajesz się bardziej żywy i otwarty. Kiedy umysł staje się spokojny, zmartwienia i wątpliwości ustępują miejsca łagodnej akceptacji i subtelnemu zrozumieniu. Wróćmy do obrazu spokojnego jeziora, o którym mówiłem na początku. Kiedy widzisz to jezioro w sobie, pozwalasz wiatrowi ucichnąć. Wiatr może wiać, ale nie walczysz z nim i nie próbujesz go pobudzać. Jesteś świadomy jedynie powierzchni, a głębiej jesteś świadomy dna. Pozwól powierzchni się poruszać, bo taka jest natura życia. Dno pozostaje nieruchome, ponieważ głęboko pod nim znajduje się coś, co nie podlega zakłóceniom. Mówię, że nigdy nie opuściłeś tej głębi i że ona nigdy nie opuściła ciebie.
Nawet gdy myśli się kłębiły, ten spokojny fundament nie zniknął. Teraz, gdy zaczynasz ją poznawać, masz wrażenie, że czas się cofa i wszystko wygląda inaczej. W końcu zmieniasz punkt widzenia, zamiast wcielić się w rolę bohatera biegnącego przez zmieniającą się scenerię, stajesz się przestrzenią, w której rozgrywa się cała gra. Teraz możesz poczuć wewnętrzny szok, gdy uświadomisz sobie, że nic nie jest w stanie zakłócić tej głębi. Jeśli nagle pojawią się wątpliwości, to pojawią się one również w przestrzeni świadomości, a zatem nie dotykają jej istoty. Ta esencja nie narodziła się i nie znika. Nie zna żadnych lęków ani ograniczeń. To ona przemawia do ciebie poprzez moje słowa. Nazywam ją nikim, ponieważ nie ma odrębnej osobowości, historii ani imienia. To czysta wolność, która teraz przesiąka między litery i przenika do twojego serca. Nie potrzeba dowodów, potwierdza to wewnętrzna wiedza. Twoja istota już czuje jej dotyk. W tym tkwi zdumiewający paradoks, nie można stracić czegoś, czego się nigdy nie straciło. Po prostu zapomniałeś o swojej prawdziwej naturze, pogrążając się w myślach i identyfikacjach. Ale teraz przypominam ci o prostocie tego, kim jesteś. Te pięć minut ciszy staje się bramą do nowego postrzegania, w którym dostrzegasz, że nikt nie jest pustką, ale absolutną pełnią życia. Myśli może być wiele, może mało, albo wcale ich nie być, ale świadomość jest zawsze obecna, nie podlega upływowi czasu. Mówię to bez cienia jakiejkolwiek filozofii, bez teoretyzowania czy krzykliwych terminów. Mówię o doświadczeniu życiowym, które jest dostępne każdemu, tu i teraz. Wszystko, co mogę zrobić, to dodać, że możesz teraz zamknąć oczy i poczuć tę głębię. Nie trzeba czekać na specjalne warunki lub sprzyjające gwiazdy. Możesz na chwilę odłożyć na bok wszystkie swoje lęki, założenia i zadania. Wiem, że umysł może się temu sprzeciwiać, mówiąc, że to nic poważnego, że jest jeszcze wiele do zrobienia. Ale właśnie w tej chwili możesz usiąść w ciszy i pozwolić, aby wszystko było takie, jakie jest, nie ingerując ani nie próbując dostosować życia do swoich potrzeb. To jest najbardziej bezpośrednia droga, choć dla większości może wydawać się zbyt łatwa. Ale spróbuj, a zrozumiesz, że jego lekkość jest prawdą, która zawsze tam była. W ciszy rodzi się jasność, a w jasności można odnaleźć prawdziwe istnienie bez zamieszania. Kończę to przemówienie z poczuciem, że wszystkie niezbędne słowa zostały już powiedziane. Moją rolą jest jedynie wskazanie wyjścia z pokoju, w którym hałas myśli zdaje się nie mieć końca. Ale czy zostaniesz, czy odejdziesz, to już twój wybór. Nie możesz stracić tego, co już jest w środku, ale możesz to nadal ignorować. Nikt nie będzie cię za to osądzał, ponieważ w najwyższej rzeczywistości nie ma osądu. Istnieje tylko nieskończona cisza, z której wypływa życie. A jeśli pewnego dnia się na to otworzysz, zobaczysz, że nie ma w tym strachu, niepokoju, a nawet nie ma potrzeby, żeby powstrzymywać myśli. Myśl zatrzymuje się sama, zmęczona krzyczeniem w pustkę, gdzie nikt jej nie słucha.
Zostawiam was w tej przestrzeni, w której nie ma podziału między mną a wami, między narodzinami a śmiercią, między dobrem a złem. Zostawiam was tam, gdzie zawsze panuje pokój i gdzie nie ma już potrzeby pytań i odpowiedzi. Znikam w tej samej ciszy, z której się wyłoniłem, ale to nie jest pożegnanie, to znajoma melodia świadomości, do której można powrócić w każdej chwili.